Uwaga, to jedziesz po prostu. Improwizacja bez cenzury LaQ.
Oba walą kotem.
Ale żywym?
Cholera wie, nie mam kota.
Męskie jeszcze pokaż.
Męskie.
No. No też może być.
Ale że schabowe na wegańskim kosmetyku? No to chyba sojowe, nie? Tutaj świnia. Świnia mało koszerna, ale no co tam. Kto by nie chciał wieprzaka? Może to chodzi o świnkę morską.
Dobra,
No wiecie, no jakaś tam świnia to nie jest, ale no niektórzy lubią takie lożki jak ja. To nie trzeba być wcale Klaudią Schiffer, żeby coś tego jest.
No.
Bo kto by chciał takie chude w łóżku? Jakby powinna być też lożka z LaQ w wersji damskiej, bo lożki też są bardzo fajne.
No. Same siniaki byś miał na nogach.
I czym ona będzie robić twerking, taka kocica z chudą pupą kościstą, jakby, no przepraszam, <laughs> to w ogóle to do ludzi niepodobne. Widziałyście moje bioderka?
Ewa, dobra, koniec tego.